Witajcie moi drodzy. Dzisiaj mam przyjemność opowiedzieć po tym ostatnim vlogu nie do końca fortunnym o książce, która bardzo mocno mi się podobała i cieszę się, że będę mogła Wam ją polecić, jeśli jej nie znacie. Jest to kolejny kryminał thriller Krwawe żniwa Sharon Bolton. Powieść jednotomowa, żaden tam cykl, po prostu zamknięta jedna całość. Książka jest bardzo, bardzo klimatyczna i bardzo mocno wchłaniająca nas w ten krajobraz, w to, co się tutaj dzieje. No można po prostu wchłonąć, słuchajcie, w tą fabułę od samego początku, bo jest ona bardzo, bardzo tajemnicza i intrygująca. Mamy tutaj do czynienia przede wszystkim z przepięknym krajobrazem wrzosowisk, a więc takich terenów bardzo ładnych, różnych wzgórz, takich dzikich trochę, a la Bieszczady, gdzieś tam rzadko, trochę odludnych, mało zamieszkanych. I mamy tutaj teren dawnego cmentarza oraz dwa stare kościoły już nieczynne. I zaczyna się ta książka, słuchajcie, w listopadzie od takiego odkrycia, kiedy rozpadł się mur, taki dawny mur cmentarny właśnie, rozkruszył się i nagle został odkryty nagrobek takiej dziewczynki Lucy Pick Up, która kiedyś została tam pochowana, tylko że przy okazji okazało się, że w pobliżu niej są różne inne ciała dziewczynek, innych, również w różnym wieku, ale maleńkich dziewczynek. I ta książka zaczyna się od tego, że na to miejsce właśnie tego odkrycia zostaje wprowadzony pastor Harry Laycock, który widzi po jednym ubranku z tych dziewczynek, że prawdopodobnie zna tożsamość tego dziecka. I nagle cofamy się do września, do 4 września i poznajemy historię pewnej rodziny, która się na te tereny wprowadza, do tego właśnie do takiego odludnego, mało zamieszkanego miasteczka, ale przepięknie, urokliwie położonego. I to jest rodzina pięcioosobowa Fletcherów. Mamy tutaj mamę Alice, ojca Gareta i ich trójkę dzieci. 10-letniego chłopca Toma, 6-letniego chłopca Joey'ego, Joe, inaczej to Joey'ego chyba się mówi, nie wiem, i dwuletnią Millie. I to jest rodzina, słuchajcie, która się tam wprowadza na teren właśnie dawnego takiego cmentarza i w dodatku pomiędzy jakby tymi dwoma starymi kościołami. I to jest na tyle bliskie otoczenie tych kościołów i w ogóle terenu dzikiego, że po prostu chłopcy no mają się gdzie bawić, są, wiecie, przeuroczo zadowoleni, no bo jest tam mnóstwo jakichś kryjówek, krzaków, zagajników, nierówny teren i ogólnie połacie dużego takiego, wiecie, terenu do odkrycia. Co dla chłopców w takim wieku, gdy są skorzy do różnych przygód, no to jest to, przyznacie, niezła gratka. I oni się strasznie z tego cieszą. Oczywiście rodzice się cieszą, że będą mieli taki piękny krajobraz wokoło, ciszę, spokój i sielankę.
I tak miało być, ale w tym miasteczku dzieją się bardzo dziwne rzeczy. I oni poznając właśnie, wprowadzając się tam, jednocześnie poznają nowego tego pastora Harry'ego, który też czuje się tam dosyć niezręcznie, tak jak oni, bo zostaje nowo zatrudniony i o dziwo ma poprowadzić kościół, prowadzić nabożeństwa po 10 latach przerwy. Ta historia oczywiście też jest później tutaj w książce wyjaśniona, co takiego się stało, że w tym miasteczku kościół był zamknięty przez 10 lat. No i powiem Wam, że książka zaczyna się od razu z grubej rury, bardzo tajemniczo, bardzo intrygująco i w dodatku z tematem motywu trochę ala nawiedzony dom i duchy, bo chłopcy zaczynają widzieć, ta dwójka chłopców zaczyna widzieć pewnego ducha dziewczynki na tym cmentarzu i nie tylko, i w kościele. I generalnie źle też czuje się ten pastor w tym kościele, bo też wydaje mu się, że słyszy jakiś głos. I tutaj z tych dwójki chłopców widać, że Joe bardziej jakby jest skory z racji tego, że ma lat 6 do nawiązania znajomości i kontaktowania się z tą dziewczynką, natomiast Tom jest bardziej ostrożny i wkurza się o to, że ten Joe zaprzecza, że niby, wiecie, obydwoje widzą tą dziewczynkę, ale tylko Tom się do tego przyznaje, natomiast Joe, kiedy ten Tom chce opowiedzieć rodzicom, że spotkali taką właśnie tajemniczą, dziwną dziewczynkę na tym cmentarzu, no to Joe wszystkiemu zaprzecza, więc wydaje się, że to wszystko jest w głowie tego Toma. No i powiem Wam, że wszyscy mieszkańcy, jak tak poznajemy tego miasteczka, to są bardzo dziwni i bardzo tacy, no, podejrzani się wydają. Bo mamy tutaj na przykład takich jakby troszeczkę ala założycieli, trochę tradycjonalistów z dziada pradziada, taką rodzinę właśnie pick-upów, gdzie jest Jenny, która ma ojca Tobiasa, już takiego starca około 70-letniego. Mamy też zaprzyjaźnionego z nimi bardzo dawnego kościelnego, który się nazywa Sinclair Renshaw i on dostał jakby, że zarządza tym całym majątkiem przykościelnym i tymi ziemiami tam włada, ale też dowiadujemy się, że ta Jenny, która ma męża Majka, też stracili dziecko w tym mieście. Właśnie w ogóle jakby często tu będzie motyw zaginięcia dzieci. I oni z kolei stracili swoją córeczkę, która miała na imię właśnie Lucy i jej ten nagrobek został odkryty właśnie w tym listopadzie, co na początku książki się dowiadujemy. Natomiast poznajemy też taką bardzo sympatyczną doktor psychiatrę, panią Amy, która leczy również dziewczynę stamtąd, bardzo taki trudny przypadek, dziewczynę 27-letnią, która po pierwsze popadła w alkoholizm, ale wcześniej jakby popadła też w depresję, po tym jak straciła swoją córeczkę, małą Gillian, w pożarze całego domu. Przy czym pożar był na tyle taki mocny, że strawił praktycznie cały dom i niestety tego ciała dziecka nie odnaleziono i strażacy przyjęli no taką po prostu wersję, że gdzieś tam doszczętnie zostało ciało spalone. Natomiast ta dziewczyna, ta Wiecie, Gillian, tak, Gillian wierzy w to, że jej córka jakimś sposobem umknęła z tego domu, po prostu i ona jej szuka na tych wrzosowiskach, cały czas chodzi, wiecie, chce z nią rozmawiać, no chce ją odszukać i ta trauma powoduje, że potrzebuje pomocy właśnie psychiatry, a dla doktor Ewi jest bardzo takim no, ciekawym przypadkiem medycznym i ciekawym wyzwaniem do uratowania. W tym mieście bardzo też mocno jest kultywowana taka tradycja właśnie związana z tytułem tej książki, a więc Krwawe żniwa. I tam właśnie w październiku, po takich bardzo uroczyście obchodzonych dożynkach, kiedy jest praktycznie coś a la festyn w mieście, sztuczne race, fajerwerki i tak dalej, i mnóstwo, mnóstwo radości i jakieś tańce z tego powodu, to po tych właśnie dożynkach jest taki obrzęd bardzo mistyczny, można powiedzieć, troszeczkę jakby jakiś związany z kultem, wiecie, przy takim wielkim ognisku. Mianowicie jest to spalanie takich kukieł jakby zrobionych z takiej słomy, z różnych takich właśnie tych resztek, które zostają po żniwach, ale też później ma miejsce właśnie wydarzenie zwane krwawymi żniwami, też właśnie tutaj na przełomie październik-listopad, i chodzi tutaj o to, że taki nadmiar zwierząt, który w tamtej okolicy występuje, jest po prostu zabijany. Dokonywany jest ubój zwierząt i on jest bardzo krwawy i tutaj na miejscu w tym miasteczku. I w dodatku na terenie bardzo blisko zamieszkania tej rodziny Fletcherów. I dlatego ze względu na to, że są tam małe dzieci, to właśnie ta cała taka, wiecie, śmietanka, powiedzmy ta elita tego miasta zwraca się z prośbą do pastora Harry'ego, aby powiedział tej rodzinie, żeby na czas, na ten weekend właśnie tych krwawych żniw po prostu całą rodziną gdzieś najlepiej wyjechali, żeby nie byli po prostu świadkami tego, bo tam będzie bardzo, bardzo krwiście, no i dzieci mogą się przestraszyć. Oczywiście wszyscy mieszkańcy tego miasteczka znają się bardzo dobrze, więc oni się tego nie boją, czują się tam, że to jest ich tradycja, że musi stać się temu zadość i generalnie no, przeżywają to jako taką swoją własną, tak, mistyczną uroczystość. Natomiast właśnie ta rodzina rzeczywiście dzięki pastorowi no, zostaje namówiona do wyjazdu i oni nie do końca w tych krwawych żniwach uczestniczą. Ale coraz bardziej napina nam się tutaj atmosfera, staje się coraz bardziej napięta i taka tajemnicza przez to, że te dzieci faktycznie coraz bardziej się boją w tym domu, ale coraz bardziej boi się też ten pastor. I ogólnie jakby no wiemy już, że tutaj jest jakaś dziewczynka zaginęła w pożarze, spaliła się. Tu wiemy, że ta rodzina tej dwójki właśnie tej Jenny Pick-up i Majka też straciła dziecko. Tak? Ale dowiadujemy się jeszcze o kolejnym przypadku, że w tych okolicach wcześniej, to wszystko się dzieje bardzo w krótkim odstępie czasu, też zaginęła inna dziewczynka, która z kolei poszła gdzieś na pola, na wrzosowiska i nigdy nie wróciła do domu.
Jest uznana za osobę zaginioną. No powiem Wam, że tajemniczo jest bardzo, a w dodatku jeszcze atmosfera właśnie tych trochę zrujnowanych wież kościoła, tych kukieł, tych różnych takich tradycji i kogoś, kto wydaje się chce też nastraszyć pastora, bo na przykład on na początku, kiedy tam właśnie zaczyna odprawiać tą mszę i nabożeństwo, to okazuje się, że ktoś zamiast wina wlał mu do kielicha krew świni i on oczywiście w czasie mszy świętej wypija to i zaczyna szybko, już musi uciec, żeby zwymiotować to, bo wie, że to nie jest wino. No wszyscy zastanawiają się po prostu, o co w tym miasteczku chodzi i coraz gorzej się czuje i ten pastor, słuchajcie, i ta rodzina Fletcherów. Ale dzieci, jako że też są dziećmi w wieku szkolnym, mają też inny problem. Mianowicie Tom boryka się z takim swoim wrogiem szkolnym, chłopcem, który no jest, można powiedzieć, łobuziakiem. Jest taki troszeczkę gang chłopców jeżdżących szybko na rowerach, nie patrzących na nic i po prostu im dokuczają, na przykład zbijając szybę w kościele i zwalając winę na nich. I tutaj ten pastor Harry też no, stara się pomóc tej rodzinie, żeby po prostu pomóc tym chłopcom. Ale generalnie cały czas widać, że coś się złego, słuchajcie, wydarzy w tym miasteczku i tylko czekamy co. I nagle następuje, i to jest na samym początku książki, zaginięcie dwójki dzieci, właśnie tego Joey'ego i Millie. Zostaje tylko Tom, no i nagle jest poszukiwanie tych dzieci w czasie właśnie tych dożynek. I powiem Wam, że tu już Wam urwę, nic więcej nie opowiem, ale to nie będzie jedyne zaginięcie, to nie będzie też jakby no scena kulminacyjna i końcowa w tej książce, ale niesamowicie, zobaczycie, będzie się czytało, no to właśnie spotęgowane napięcie, co się stało z tymi dziećmi, poznawanie kolejny raz coraz szersze, takie coraz bardziej obrazowe tych sylwetek postaci zamieszkujących w tym miasteczku, też rodzące się takie uczucie bardzo subtelnie, ślicznie naprawdę opisane między tym pastorem, który może mieć żonę, no bo to jest trochę inne, wiecie, wyznanie niż u nas, inna religia. I właśnie ten pastor się zakochuje, zauracza tą doktor Ewi, która boryka się też na co dzień z taką chorobą kości, gdzieś tam musi wspierać, chodzić o lasce i czasami używać wózka. No generalnie obydwoje z tych osób są bardzo pracowici, chcą przede wszystkim rozwiązać swoje sprawy zawodowo, jak najlepiej być w tej roli, w której są, a więc ta doktor Ewi no bardzo mocno chce pomóc tej Gillian, natomiast pastor chce poprowadzić tą trzódkę swoją, wiecie, chce odrodzić kościół w tej miejscowości i faktycznie no wspomóc, żeby te wszystkie rodziny były razem i solidarnie ze sobą trzymały. No powiem Wam, że atmosfera właśnie takiej małej, ja to uwielbiam w książce, takiej małej społeczności, małego miasteczka, czy nawet wioseczki, gdzie ci wszyscy ludzie są ze sobą powiązani przez różne tajemnice, przez koligacje rodzinne, przez interesy, I kiedy wchodzi tam jakaś nowa osoba z zewnątrz i zaczyna, wiecie, odkrywać pomalutku jak puzzle fragmentami te tajemnice tego miasta i że nie wszystko jest takie piękne i różowe, jak to się zawsze wydaje przy powitaniu, kiedy wszyscy, wiadomo, klepią cię po plecach, przytulają.
Witają i mówią: witaj w naszej społeczności, jak się cieszymy, że tu jesteś.
Więc tutaj jakby pod maską tego, wiecie, uśmiechu i życzliwości kryje się mnóstwo tajemnic i takiej zgnilizny w tym mieście. I powiem Wam, że poznawanie tych sekretów pomału tych wszystkich ludzi jest niesamowicie wciągające, niesamowicie intrygujące. I co ja uwielbiam w tych książkach Bolton, ona zawsze Was zaskoczy. To nie jest pierwsza książka, którą czytałam tej autorki i rzeczywiście no, ma taki talent ta pani, że pisze w ten sposób, że kiedy Wy już czegoś się domyślacie, to zawsze w tej ostatniej, nie wiem, 1/5, 1/6 części książki ona jeszcze wprowadza dodatkowo zamęt i jakieś takie wydarzenie, które po pierwsze no, trzyma Was w ryzach, że musicie doczytać tą książkę do końca, bo nie wytrzymacie z ciekawości, a po drugie jeszcze Was tak zaskoczy pozytywnie, że po prostu powiecie wow. No ja powiem Wam, bardzo lubię te książki i gdzieś tam w tą poprzednią serię, którą czytałam z Lacey Flint, to ta jest, jak powiedziałam, zamkniętą zupełnie całością, ma innych bohaterów. To powiem Wam, że no dorównuje moim zdaniem tej właśnie wartościom, sile tamtych książek, tamtej serii, a jednocześnie troszeczkę przez tą atmosferę tych wrzosowisk, właśnie ten krajobrazy przypominała mi, jakby była takim łącznikiem z tymi książkami, które ostatnio czytałam, tą drugą serią kryminałów, jak wiecie.
No i kto to był?
Oczywiście mam tu na myśli autora tego brytyjskiego Simona Becketta, które też ostatnio książki Wam recenzowałam na kanale. No i powiem Wam tak, podsumowując, bardzo mocno polecam tę książkę. Uważam, że jest bardzo wciągająca, intrygująca, jest cudowna na taki okres, powiedziałabym, halloweenowy troszeczkę, a więc okres zaduszek, bo tu też jest jeszcze, też się dzieje właśnie akcja i 2 listopada. No generalnie jakby wrzesień, październik, listopad są idealnymi miesiącami na czytanie tej książki. Ona jest też z pogranicza troszeczkę takiego horroru, no bo mamy motyw ducha dziewczynki, który też czyta się niesamowicie, bo wiecie, taki jest problem tych rodziców teraz, czy wierzyć swojemu dziecku, zwłaszcza, że jedno mówi inaczej niż drugie, tak? Czy wierzyć Tomowi, że on rzeczywiście widzi jakąś dziewczynkę i w lustrze, i że jest przestawiana piłka, wiecie, że po prostu słyszy głosy, czy wierzyć temu Joe'emu, że nic takiego nie ma miejsca, chociaż on też się gdzieś tam Tak odizolowuje się ten młodszy chłopiec z kolei, natomiast staje się coraz bardziej zamknięty w sobie, czy z kolei zaczynać iść w tym kierunku, że Tom ma, bo on jest w coraz gorszym stanie psychicznym, że może jest to jakaś choroba psychiczna, może schizofrenia dziecięca i należy się udać już do lekarza, do tej psychiatry Ewi. No powiem Wam, że napięcie rośnie bardzo mocno w tej książce, bardzo wspaniale jest oddany tej klimat właśnie tego ducha dziewczynki, kiedy wiecie, my też nie wiemy, czy to jest choroba, tak? Czy to jest jakaś wizja, czy to są... Kto mówi prawdę, tak, z tych dzieci? Czy to jest rzeczywistość, że faktycznie, czy ta dziewczynka może w ogóle nie jest duchem, a jest żywa? No powiem Wam, że tutaj pytania się mnożą w tej książce i to jest tak pięknie wszystko połączone ze sobą, opisane, że to jest naprawdę świetna historia, jeśli chodzi o pomysł, o intrygę, o to, co jest głównym clue tej całej opowieści i jest właśnie wspaniała na taki czas, mówię, jesienny, ale też jeszcze póki są takie, wiecie, dni krótkie, kiedy właśnie macie herbatę, nie wiem, z cytryną, otulacie się w koc, to ta historia jest cudowna na przeczytanie na taki wieczór. No i powiem Wam, że też w straszny sposób tutaj są różne śmierci tych dziewczynek i bardzo różne, bo tutaj, jak mówiłam, jest i to zaginięcie, tak, że dziecko do dzisiaj nie odnalezione. Jest to spłonięcie w pożarze doszczętnie, że ponoć nie ma w ogóle żadnego śladu ciała. Niemożność też zakopania takiego dziecka, tak, symboliczny jakiś pogrzeb na cmentarzu. Jest też okrutny sposób, w jaki sposób zaginęła, wiecie, ta dziewczynka, córka Jenny, a więc ta Lucy Pickup. To jest, nie powiem Wam, bo to jest najbardziej takie chyba wstrząsające tutaj, to w jaki sposób ona zaginęła, tragiczna strasznie śmierć małej dziewczynki. No powiem Wam, że motyw, temat przewodni, cała historia, cały klimat tej książki jest po prostu wspaniały, więc bardzo serdecznie Wam polecam. Nie mam absolutnie żadnego minusa do tej książki, nie mam się czego przyczepić, jest naprawdę świetna, wciągająca, intrygująca, no i można tylko być smutnym, że się ją po prostu przeczytało do końca. Także bardzo chętnie będę jeszcze czytała różne inne powieści tej autorki. Was serdecznie zachęcam do zapoznania się z tą serią o Lacey Flint i do tej takiej jednotomówki, może żeby sprawdzić, czy taki właśnie styl pisania Wam odpowiada. Jest bardzo dużo dialogów, bardzo szybko się czyta, mało opisów, a jak już, to na tyle właśnie wprowadzające w klimat historii, że no mówię Wam, że od pierwszej strony będziecie do ostatniej wciągnięci w tą historię. Krwawe żniwa, rzeczywiście krwawe i mało miasteczkowe tajemnice bardzo dziwnych mieszkańców tej okolicy. Serdecznie Was zachęcam. Jest ta historia wiarygodna, więc to też warto podkreślić, nie żadna taka wydziwiona, kosmiczna teoria, tylko to jest faktycznie wszystko, co da się logicznie wytłumaczyć i jest możliwe do zdarzenia się w życiu. Oczywiście nikomu nie życzymy takich miasteczek i takich historii, ale rzeczywiście no, wstrząsająca bardzo. Pomysł naprawdę świetny. Polecam Wam serdecznie, czytajcie i do zobaczenia w następnym vlogu.